Cześć, jestem Jakub z kanału Mountbrick. W dzisiejszym odcinku ułożymy sobie taki drobny zestaw, którego głównym i w zasadzie jedynym obiektem w środku, jedną konstrukcją jest takie nowoczesne auto w kolorze czarno-żółtym. Zestaw nosi numer 60383, 95 elementów zawiera w środku. No i jego cena katalogowa to 45 zł i 99 groszy. Szybko sobie go ułożymy, przyjrzymy się bardziej, ta ocena będzie, myślę właśnie, że będzie zawierać więcej oceny, jeśli chodzi o stylistykę tego auta, aniżeli o kwestie takie konstrukcyjne, ponieważ raczej w takim małym zestawie to wszystko będzie zbudowane poprawnie. Zapraszam Was na tą recenzję. Otwieramy pudełko. O, tu mi się niefajnie tak przecięło. Takie zestawy różnych takich zwykłych aut, bardziej takich sportowych może. Z City wychodzą co jakiś czas i zawsze są, no zawsze, najczęściej są czymś ciekawym, bo takie auta starają się robić jak najlepiej, jak już takie są poświęcone, cały zestaw jest poświęcony autom. Trochę tutaj tych elementów luzem, trochę woreczków, ale myślę, że mimo wszystko to jest budowa na maksymalnie 10 minut. Pojazd mamy ułożony, możemy się zabrać za jego omawianie. Jest tutaj wykorzystany nowy kolor żółty, ten, który dostaliśmy w LEGO chyba na okazji wyjścia szpitala z LEGO City. No i fajnie, że LEGO wykorzystało tą kolorystykę jako tak naprawdę główny kolor do stworzenia swojego nowego pojazdu, bo jak wiemy, takie pojazdy co jakiś czas wychodzą. Myślę, że tak bym powiedział co 2 lata, to bym nie skłamał, że takie właśnie po 45 zł zestawiki z pojazdami wychodzą, to myślę, że akurat tak wychodzi, że co 2 lata. No i tam dostajemy taki jeden pojazd. W tym przypadku mamy wykorzystany ten nowy żółty i to mi się jak najbardziej podoba, ale zdejmijmy te poboczne rzeczy z kadru i omówmy sam pojazd. Jedna rzecz, na którą nie wyobrażam sobie nie zwrócić uwagi, to to, że w tym zestawie nie dostajemy naklejki, mimo tutaj tych wzorków, które tutaj widzicie, zapewniam Was, w tym zestawie nie ma ani jednej naklejki, a jest to po prostu nadruk. Swoją drogą bardzo ciekawy nadruk i jak najczęściej oczekuję, że nie będzie naklejek, tylko takie ciekawsze nadruki jak ten. Jest to po prostu, no właściwie, no co by tu nie mówić, ten samochód składa się z dwóch kolorów. Jest to właśnie ten żółty, o którym wspomniałem, i czarny. No i jeszcze jest niebieski, ale niebieski to głównie taki jeden pasek jest przeprowadzony niebieskiego. Oraz mamy tutaj takie, to jest chyba auto elektryczne i tutaj są, nie znam się, ale coś na pewno związane właśnie z obsługą auta wynikającego z tego, że jest ono elektryczne i właśnie myślę, że to się coś takiego tutaj znajduje. Mamy tutaj ten spoiler z tyłu ruchomy, bardzo skromny, składający się z jednego tajla umieszczonego na ruchomym elemencie, takim uchwycie. No i przykryty dwoma szybami, czyli taki bardzo, bardzo przeszklony, bo cały jego dach to są tak naprawdę, naprawdę szyby, takie bardzo nowoczesne auto. Jest jedna rzecz, na którą muszę koniecznie zwrócić uwagę. Nie wiem czemu, ale ten zestaw posiada fatalny wręcz zderzak. To wysunięte tutaj, niepokryte, zobaczcie, study tutaj zostały. Dziwnie, strasznie dziwnie to wygląda, nie wiem czemu, nie wiem, bo gdy to był zestaw jakiś ze Speed Champions i by tak zostawili, to ja bym podejrzewał, że no dobra, pewnie musieli, bo to jest akurat to jest odwzorowanie jakiegoś tam auta konkretnego, które tak wyglądało, ale czemu w LEGO City zrobili coś tak koszmarnie wyglądającego? Jestem zdziwiony, czemu ten przód tak brzydko zrobili. Do tego, że to auto jest elektryczne, nie możemy mieć absolutnie żadnych wątpliwości. Przecież widzimy tutaj ten występujący panel słoneczny w tym takim, no właściwie to jest taki zestaw jednoczęściowy, co by nie mówić, to bo główny element to auto, no ale jeszcze występuje tutaj ta stacja do ładowania tego auta. Mimo wszystko bym powiedział, że to jest zestaw taki jednoczęściowy, ale taki tutaj drobny. Bardziej bym to nazwał asortymentem, aniżeli coś dodatkowego do zestawu. Zbudowałem takie właśnie z kilku klocków. Tutaj mamy ten element sznurka w Lego wykorzystany jako po prostu do tankowania. Nie znam się w ogóle na mechanice tego, jak tankuje się tego typu auta. W każdym bądź razie właśnie elektryczne auta przewijają się już w LEGO City już od kilku lat i coraz LEGO je urozmaica. Niewykluczone, że kiedyś dostaniemy jakąś właśnie taką stację poświęconą autom elektrycznym, niekoniecznie stację paliw, no bo jednak stacja paliw to, jak sama nazwa wskazuje, służy do paliwa, ale coś takiego myślę, że LEGO będzie coraz bardziej się na tym opierało, bo już sporo tworzą takich zestawów. Została nam figurki tors jest zrobiony w tej samej kolorystyce, co występuje na aucie i też występują tutaj te szlaczki. W zasadzie to są szlaczki, tylko tutaj są takie bardziej, tutaj są takie jakby trójkąty w przeciwnych kolorach do części torsu. Jak mamy tutaj przez tamten tak skośnie przeprowadzone te kolory przez ten czarny i żółty, to tam na tej granicy tych kolorów tam się tworzą takie trójkąty, widzimy. No i także występuje mała domieszka niebieskiego, czyli można powiedzieć, że idealne odtworzenie tego auta, czyli że najwięcej żółtego i czarnego, no i odrobina niebieskiego. Tak samo było w aucie. Zwykłą, najzwyklejszą możliwą czapkę dostaliśmy, no i brak alternatywnej buźki, spodnie natomiast granatowe. To już koniec dzisiejszego odcinka. Tutaj mam ostatnio te nowości, jak recenzowaliśmy, takich typowo minusów nie znajdowałem, bo tak ostatnio narzekałem tylko na cenę w tej śmieciarce, później w tym pojeździe z napojami w zasadzie też nic takiego się nie uczepiłem, ale tutaj muszę skrytykować ten przód, bo moim zdaniem wyszedł tragicznie. Naprawdę jestem tym przodem załamany, za to muszę ocenić to, że ciekawe nadruki, które nie są naklejkami, czyli jednak no Akurat wiedziałem raczej, że w zestawie za 45 zł nie wpakują naklejek, no ale mimo wszystko takie rzeczy warto doceniać, że powstały takie fajne, ciekawe nadruki. No i tors też na pewno mi się przyda. Fajny taki właśnie kolejny zestaw z serii tych małych aut, co co jakiś czas nam wychodzą i mam nadzieję, że jeszcze długo w City będą wychodzić, bo są to naprawdę fajne zestawy i oby tylko ich cena nie wzrosła, tak jak już niektórych zestawów diametralnie wzrosła. Oceny jako takiej nie wydaję w skali od 1 do 10. Ja już was żegnam. Pa!